Aby zainstalować własne aplikacje systemu Android na urządzeniu z systemem Windows 11, należy uprzednio zainstalować podsystem Windows dla systemu Android. Instrukcję, jak to zrobić, znajdziesz na naszym kanale. Na początek przygotuj plik APK aplikacji, którą chcesz zainstalować. Naciśnij ikonę Start i uruchom podsystem Windows dla systemu Android. Włącz tryb programisty, naciskając na przełącznik. Teraz należy uzyskać adres IP. Aby to zrobić, naciśnij na ikonę w module Pliki. Zamknij nowo otwarte okno. Naciśnij na przycisk Odśwież. Aby połączyć się z podsystemem Windows dla systemu Android, należy pobrać dodatkowe pliki. Naciśnij odnośnik do pobrania plików w opisie tego filmu. Pobieranie pliku rozpocznie się automatycznie. W zależności od przeglądarki może zostać wyświetlone okno z zapytaniem, czy chcesz otworzyć lub zapisać plik. Wybierz wtedy opcję Zapisz plik. Po zakończeniu pobierania zamknij okno przeglądarki. Uruchom eksplorator plików i wybierz folder Pobrane. Naciśnij prawym przyciskiem myszy na zapisany plik i wybierz opcję Wyodrębnij wszystkie. Naciśnij przycisk Wyodrębnij.
Otwórz wyodrębniony plik. Przytrzymując na klawiaturze klawisz Ctrl, naciskaj pliki widoczne na filmie lewym przyciskiem myszy. Możesz już nie naciskać klawisza Ctrl. Naciśnij prawym przyciskiem myszy na jednym z zaznaczonych plików i wybierz opcję Kopiuj. Naciśnij zakładkę Ten komputer. Naciśnij prawym przyciskiem myszy na dysk, na którym zainstalowany jest system Windows. I wybierz opcję Otwórz. Naciśnij prawym przyciskiem myszy na folder Windows i wybierz opcję Otwórz. Naciśnij prawym przyciskiem myszy na puste miejsce i wybierz opcję Wklej. Naciśnij przycisk Kontynuuj. Jeśli komunikat pojawi się ponownie, zaznacz opcję Wykonaj dla wszystkich elementów bieżących i naciśnij przycisk Kontynuuj. Zamknij otwarte okna. Uruchom eksplorator plików i wybierz folder Pobrane. Naciśnij prawym przyciskiem myszy na przygotowany wcześniej plik APK i wybierz opcję Kopiuj. Naciśnij zakładkę Ten komputer. Naciśnij dwukrotnie lewym przyciskiem myszy na dowolny dysk, zapamiętując przy tym przypisaną do niego literę. Naciśnij prawym przyciskiem myszy na puste miejsce i wybierz opcję Wklej. Naciśnij przycisk Kontynuuj. Naciśnij prawym przyciskiem myszy na skopiowany plik i wybierz opcję Właściwości. Naciśnij dwukrotnie lewym przyciskiem myszy na nazwę pliku, a następnie jednokrotnie prawym przyciskiem myszy i wybierz opcję Kopiuj. Zamknij otwarte okna.
Naciśnij prawym przyciskiem myszy na ikonę Start i wybierz opcję Terminal Windows z dopiskiem Admin. Jeśli zostanie wyświetlone okno z nagłówkiem Kontrola konta użytkownika, wybierz opcję Tak. Wpisz polecenie adb connect oraz adres IP. Naciśnij klawisz Enter. Wpisz polecenie adb install i wprowadź ścieżkę do zapamiętanego dysku. Naciśnij prawym przyciskiem myszy obok wpisanego polecenia, aby wkleić nazwę pliku, a następnie zamknij cudzysłów. Naciśnij klawisz Enter, aby rozpocząć instalację. To już wszystko. Aplikacja systemu Android jest już dostępna na Twoim urządzeniu.